Sprawdzenie prawidłowości działania układu ograniczającego prędkość jazdy podestu. I tutaj możemy to zrobić za pomocą e, tego żółwika, tak? Proszę się odsunąć. Na razie e, pojedziemy sobie bez zwalniania, proszę zobaczyć. A teraz nacisnę sobie przycisk żółwik. No i widzimy, że zwolnił, nie? Ale generalnie, panowie, zobaczcie, po odblokowaniu tego żółwika, ja wezmę to do, do ręki, prędkość jazdu, jazdy jest bardzo szybka, nie? Czyli maksymalna. Natomiast teraz po podniesieniu platformy do góry, podest sam z siebie powinien zwolnić. Zwolnił? I to jest właśnie to. To jest ten układ kontroli e, położenia platformy powodujący to, że po podniesieniu się tej platformy podest ma po prostu zmniejszyć prędkość przejazdu. Ok, tak to wygląda. Dobra.